Hej, nazywam się Beata i jestem lektorką w Szkole Języka Norweskiego Trolltunga. Zapraszam Was do wysłuchania naszego świątecznego odcinka, w którym skupimy się na jedzeniu. Mam nadzieję, że zgodzicie się ze mną, że jednym z ważniejszych elementów świątecznej celebracji jest właśnie jedzenie. Norwegowie, tak samo jak i Polacy, mają swoje ulubione świąteczne potrawy, które rok w rok goszczą na ich stołach. Często pochodzenie tych potraw, ich popularność związane są z konkretnym regionem w Norwegii. W tym odcinku postanowiłam przybliżyć kilka takich najbardziej popularnych potraw, um, więc zaczynajmy. Pierwszą z potraw jest svineribbe, czyli żeberka wieprzowe. Jest to chyba jedna z najbardziej popularnych potraw. E, szczególną popularnością cieszy się ona w Østlandet, czyli we wschodniej części Norwegii. Żeberka te przygotowuje się w piekarniku, pilnując, żeby uzyskać jak najbardziej chrupiącą skórkę. Takie żeberka możemy podawać z surówką z białej lub czerwonej kapusty, albo też ze specjalnymi kotlecikami wieprzowymi, czyli medisterkaker, lub też specjalną wieprzową kiełba- kiełbasą, czyli medisterpølse. Kolejną potrawą jest pinnekjøtt lub też saueribbe. Są to z kolei żeberka jagnięce, przygotowane w bardzo specjalny sposób. Najpierw takie mięso jest suszone, następnie solone i wędzone. Proces ten jest bardzo ważny do uzyskania tego szczególnego smaku. Pinnekjøtt jest szczególnie popularne w Vestlandet, czyli w zachodniej części Norwegii. Podaje się je najczęściej z puree z kalarepy lub też z bulionem, który powstał w trakcie, powstał w trakcie przygotowywania tych żeberek. Trzecią potrawą jest być może potrawa, o której wielu z Was wcześniej słyszało, ponieważ jest to lutefisk. Po polsku nazywana jest często mydlinową rybą lub też rybą z ługu i uchodzi za jedną z mniej apetycznych potraw norweskich, nie tylko świątecznych. Najczęściej do przygotowania lutefisk używamy suszonego dorsza, który jest moczony w wodzie, następnie macerowany w ługu i z powrotem moczony w wodzie. To ponowne moczenie jest konieczne do wypłukania ługu, który jest substancją silnie żrącą. Tak przygotowaną rybę możemy ugotować, usmażyć i podawać z różnymi dodatkami. Ale oprócz tej dość specyficznej ryby, czyli lutefisk, na norweskim stole goszczą również bardziej klasyczne wydania Również na przykład dorsza, czyli juletorsk, świąteczny dorsz. Najczęściej jest to dorsz smażony, podawany z dodatkami wedle uznania gotujących. Wśród innych tradycyjnych potraw norweskich możemy znaleźć między innymi kjøttmølje, czyli bulion powstały z przygotowywania różnego świątecznego mięsa. Stąd też w tym bulionie możemy wyczuć bardzo często specyficzne świąteczne przyprawy odpowiadające za jego wyjątkowy smak. Do tego bulionu podajemy flatbrød, czyli płaski chleb, taki specyficzny, specjalny norweski chleb w kształcie płaskich okręgów. Co ciekawe, do kjøttmølje możemy dodać również coś słodkiego, na przykład dżem z czerwonej porzeczki, czyli tyttebærsyltetøy. I ostatnią potrawą z dań głównych będzie risgrøt, czyli ryż gotowany na mleku. Jest to ogólnie jedna z bardziej typowych norweskich potraw, więc nie może jej też zabraknąć na świątecznym stole. Oczywiście oprócz głównych dań na świątecznym stole nie może zabraknąć słodkości. Dlatego tutaj warto wspomnieć sobie o takim ogólnym słówku, czyli julekaker, świąteczne ciastka, ciasta, bądź też po prostu świąteczne wypieki. I na tych wypiekach głównie się skupię. Pierwszym z nich są smultringer, czyli takie norweskie donaty, albo po prostu smalcowe krążki. Innym świątecznym wypiekiem są Berlinerkranser, dosłownie tłumacząc berlińskie wianki. Są to kruche ciasteczka, które udekorowane są, posypane są cukrem o bardzo dużych, grubych kryształkach. Ciekawostką, jeśli chodzi o przygotowanie tych ciastek, jest to, że używa się do tego ugotowanego żółtka jajka. Dość nietypowe. Ostatnim świątecznym wypiekiem, o którym powiem, są sirupsnipper, czyli takie ciasteczka w kształcie rombów z pofalowanymi brzegami. W ich środku wycina się mały otwór, w którym umieszcza się następnie migdał. Za wyjątkowy smak tych ciasteczek odpowiada ciemny syrop cukrowy i być może właśnie od tego syropu i też kształtu ciasteczek pochodzi ich nazwa sirupsnipper, czyli krople syropu. Oprócz tego zachęcam Was do odwiedzenia naszego bloga, na którym znajdziecie przepisy na jeszcze inne świąteczne wypieki, a przy okazji będziecie mogli nauczyć się paru nowych słówek związanych z pieczeniem ciast i ciastek. Link do tego wpisu znajdziecie pod odcinkiem. Czas na coś do picia. Oczywiście takim typowym świątecznym napojem jest julegløgg, czyli po prostu grzaniec. Przepis na domowy grzaniec również znajdziecie na naszym blogu i link do niego również będzie pod odcinkiem.
Natomiast oprócz julegløgg możemy też często spotkać w sklepach julebrus, czyli taki bezalkoholowy napój mający być właśnie zastępstwem dla juleøl, czyli świątecznego piwa. Kończąc, e, mogę dodać jeszcze tyle, że w sklepach w okresie świątecznym możemy znaleźć masę produktów, które będą w swojej nazwie miały przedrostek jule, co będzie czyniło, że będą to świąteczne edycje danych produktów. Przykładem takiego zabiegu mogą być julechips, czyli po prostu świąteczne chipsy, na przykład o smaku wspomnianego na samym początku pinnekjøtt. To były już wszystkie potrawy, o których chciałam dzisiaj powiedzieć, jednak jeśli jesteście spragnieni dalszej wiedzy i chcie, chcecie dowiedzieć się jeszcze więcej o nordyckiej kuchni w okresie e, świątecznym, to zapraszam Was e, do zakupów w naszym sklepie trolltungowym. E, możecie znaleźć tam e-book, który nazywa się Nordyckie Święta od Kuchni i ze względu na to, że mamy teraz Boże Narodzenie, jest też na niego promocja. Także bardzo zachęcam Was do odwiedzenia naszej strony i zakupu tego e-booka. Oprócz tego zachęcam do zapisywania się na nasze kursy norweskiego i do subskrybowania naszego kanału. Ode mnie to już tyle na dziś. Życzę Wam wszystkim wesołych i spokojnych świąt. Także do zobaczenia w kolejnych odcinkach i god jul!